No, gazety niestety idą za ekonomistami, a konkretnie za dość wątpliwej jakości think tankiem pracodawców RP i próbują policzyć, ile kosztują obietnice wyborcze, ale muszę powiedzieć, że jest to załamujące. Jeżeli od pracodawców wychodzą rachunki uwzględniające wydatki, a nie uwzględniające korzyści ani kosztów. No, trudno się dziwić, że pracodawcy wciąż muszą być roszczeniowi i domagać się wsparcia budżetu, bo nie dają sobie rady na rynku, skoro tak dramatycznie nie znają podstaw księgowości. Wszyscy liczą, ile obietnice kandydatów, ile za obietnice kandydatów będzie trzeba zapłacić. Nikt nie liczy, jakie przyniosą korzyści, jak szybko. Na przykład taka prosta sprawa, jak 500 zł miesięcznie na każde dziecko, co obiecuje pan Duda. Oczywiście jest to problem, ale kto zna troszeczkę ekonomię i wie, że istnieje coś takiego jak mnożnik, ten wie, że duża część tej kwoty, zależnie jak zostanie ona konkretnie zaadresowana, ale być może zdecydowana większość w ciągu roku z powrotem trafi do budżetu, bo ci ludzie pójdą, wpuszczą te pieniądze na rynek, zapłacą VAT-y i wszystkie inne podatki i w ten sposób budżet efektywnie już w ciągu jednego roku wyda na to bez porównania mniej i koszt dla nas podatników będzie dużo mniejszy, a dla niektórych może być większy. Więc większy dochód. Więc bardzo gorąco apeluję jeszcze raz do ekonomistów, a zwłaszcza do ekonomistów związanych z pracodawcami, żeby nam nie robili wody z mózgu, bo skutki tego na dłuższą metę są naprawdę fatalne. A do mediów nie traktujcie pracodawców tak poważnie. Oni leją wodę tak, jak im wygodnie. Nie wszyscy, ale często.